Yo, siemano, z tej strony Patryk i nagrywam wam drugi odcinek z Survivala. 2 tygodnie temu, czy tam 3 tygodnie temu się pojawił z tego Survivala pierwszy odcinek, bo to jest Survival na hardkorze. Jak widzicie, już się dorobiłem, mam tutaj takie rzeczy, mam zbroję już. Te 6 złotych jabłek znalazłem sobie, tą książkę też znalazłem w piramidach. I no, też możecie zauważyć, że wysoko jest ten domek mój. Nawet wam mogę podać kordy, na jakich jestem. No, jestem na kordach. Wysokość jest 133. No i ja tam buduję miejsce, gdzie będę portal z obsydianu robił, bo ten obsydian u kowala znalazłem. Czemu mi wiadra nie zaliczyło? Kurde. No. Skakać, widzowie, czy nie skakać? A raz się żyje. Jednak się nie udało. Znowu się nie udało. Widzowie, nie wiem, o co chodzi. Przed chwilą mi się wiadra udawały. Tu będzie basen kiedyś. I na następno, no na sezon drugi survivala na hardkorze. Mam taki pomysł, że na pewno nie będziemy już mieszkać na górze. Będziemy gdzieś indziej mieszkać. Tu buduję ten portal. Tutaj tak jakby, że meteoryt spadł. Taki mam pomysł. Zobaczycie, jak to będzie się w finale wyglądać. Mam nadzieję, że mi wyjdzie to. Powiększę to. Mam pochodnie? Nie mam pochodni. To już trzeba zabudować. Jeszcze tu musimy wykopać, widzowie.
No, niestety musicie, widzowie, trochę, trochę poczekać, ale szykujcie się, może w następnym tygodniu będzie kolejny odcinek z tego survivalu na hardkorze. I z Dino Parku to wam powiem, że w tym tygodniu może jeszcze się pojawi tam z dwa, z jeden odcinek, ale mogą się nie pojawić. Jak chcecie Brawl Stars, to możecie pisać w komentarzach, to mogę nagrać Brawl Stars, tylko że już trochę lepszy jestem. Mam lepsze itemy w Brawl Stars. No nie itemy, tylko to mam więcej postaci. To się zbagowało. 5 jest zwykły portal, jest na 4, na dole 4, 4, czyli 5 w górę będę musiał. Nie, na 3, czyli 6 w górę. O kurde, widzowie, teraz musimy wyjść. No i dzisiaj, widzowie, no, na tym odcinku stworzymy jakąś małą kopalnię, bo diamenty by się przydały. I to szybko teraz będę robił tą kopalnię, tylko gdzie ją by zrobić? Dobra, tu będę robił kopalnię. I jeszcze może zdążę, widzowie, wam pokazać jedno miejsce, które jest na serio, mi się podoba to miejsce. Może tam byśmy się na drugim sezonie nie osiedlili, jakbym seeda wpisał. Ale możemy się nie osiedlić tam, dobra. Jednak już nie będę kopał. Jednak idziemy już, widzowie.
Pójdziemy tymi schodami i będziemy robić wiadra z góry. Też możecie pisać, widzowie, co byście chcieli, żebym wybudował. No i tutaj będziemy robić już wiadra. Czemu nie mogę zrobić wiadra, widzowie? Takie pytanie. O ja ci, dobra. Nie ma co, lepiej. Dobra, szybko, widzowie. Szybko crafting se robię. Jak jakąś owcę będę widział po drodze, to zabiję ją i szybko, bo potrzebne mi są trzy wełny, a nie mam nożyczek. Mam nadzieję, że jest jakaś owca. O, chyba jest. O, idealnie trzy. Jak dobrze myślę, to chyba już niedaleko jesteśmy, widzowie. Jak możecie zauważyć, to no tamte góry to jak tutaj to na serio fajnie wyglądają. Tu też może coś będę budował, na pewno o tam, w tym miejscu. Co tutaj mam, to na pewno coś będę budował.
Mam nadzieję, widzowie, że chociaż z sezonu pierwszego, o, z Minecraft Hardcore'a dobijemy chociaż 50 odcinków. No i to jest już tutaj. Jak dobrze myślę. No to jest to miejsce. Nawet wam tutaj seeda mogę podać. To jest ten seed. O, lamy są. Z góry to tutaj też tutaj tak fajnie wygląda. Ale ja się kiedyś wybrałam. Mam wodę? Mam. Ja się kiedyś tędy wybrałam akurat na podróż i to miejsce tak jak tutaj szłam, to tak mi miejsce się to podobało, widzowie. Wam też się może to podobać. Mam nadzieję, że do kolejnego roku, że mam nadzieję, że za niedługo wbiję 20 subów, widzowie. Mam nadzieję, na serio. I proszę was, żebyście chociaż suby zostawiali. Łapek nie musicie zostawiać, ale suby proszę was, żebyście suby zostawiali. O, tego kanionu nie widziałem i tamtej góry też nie widziałem. Bożem przez ten las szedł. Nawet możecie tutaj zauważyć te liście to. To ja, widzowie, będę budował dalej te rzeczy. I się widzimy w kolejnym odcinku. Pa, pa.